Na maturze pojawiło się też zadanie, żeby znaleźć liczbę odwrotną do liczby 3 minus 2 pierwiastki z 2. Jak to zrobić? No wiemy, że liczba odwrotna, czyli musimy ją odwrócić, czyli będzie liczbą odwrotną do tej liczby i będzie 1 przez 3 minus 2 pierwiastki z 2. No tak zostawić trochę nam nie wypada, czyli należy usunąć niewymierność z mianownika. To mnożymy przez 3 plus 2 pierwiastki z 2 i na dole mamy 3 plus 2 pierwiastki z 2. Po to, żeby zastosować w mianowniku trzeci wzór skróconego mnożenia. I to się równa, licznik jak pomnożymy, to będzie 3 plus 2 pierwiastki z 2, natomiast mianownik jak pomnożymy, tutaj zastosujemy trzeci wzór skróconego mnożenia, 3 do kwadratu to jest 9, 2 do kwadratu to by było 4, a pierwiastek z 2 do kwadratu to jest 2. Czyli u góry mamy 3 plus 2 pierwiastki z 2, a w mianowniku 9 odjąć 8, a zatem na dole będzie w mianowniku 1, czyli zostanie liczba 3 plus 2 pierwiastki z 2. I to jest liczba odwrotna do tej liczby, którą mieliśmy na początku. W ubiegłych latach też pojawiło się na maturze zadanie znajdź liczbę przeciwną do liczby 1 minus pierwiastek z 3 do potęgi drugiej. Trzeba znaleźć liczbę przeciwną. To co ja zrobię? Najpierw policzę sobie, tutaj zastosuję wzór skróconego mnożenia i zapiszę to w innej postaci. 1 do kwadratu jest 1, odjąć 2 razy 1 razy pierwiastek z 3 i dodać pierwiastek z 3 do kwadratu to jest 3. To się równa 1 odjąć 2 pierwiastki z 3, dodać 3. I to jest ta dana liczba. Ja tu może napiszę dana liczba, a teraz liczba przeciwna. Jak będzie wyglądać liczba przeciwna? No wiemy, że wystarczy tylko zmienić znak. Przeciwna, ok? Czyli jak zmienimy znak, to co tu będzie? 1 dodać 4, 3 to jest 4, czyli może tutaj jeszcze dopiszmy, żeby było już jasność, to jest 4 odjąć 2 pierwiastki z 3, to jest ta liczba. To liczba przeciwna, zmienimy znak, będzie minus 4 i dodać 2 pierwiastki z 3.